Trzy miejsca, w które szatan najbardziej chce uderzyć. Ostatniego na pewno się nie spodziewasz. Jeśli diabeł chce zniszczyć twoje życie, nie uderzy pięścią. On poszuka szczeliny i wślizgnie się po cichu. Pierwsza szczelina – twoje zmartwienia. Szatan uwielbia patrzeć, jak się zamartwiasz, nie śpisz i wszystko roztrząsasz. Bo kiedy twoja głowa jest pełna myśli, co teraz, co będzie dalej, wtedy trudno ci usłyszeć Boży głos. Rachunki, przyszłość dzieci, presja w pracy. On będzie wciąż wrzucał do twojego serca hipotetyczne problemy, aż twój pokój zostanie całkowicie zatopiony. Druga szczelina. Twoje serce, Biblia mówi, czujniej niż wszystkiego innego, strzeż swego serca. Dopóki Bóg nie jest na pierwszym miejscu w twoim życiu, szatan znalazł wejście. Dlatego musimy kochać Boga całym sercem, bo puste miejsce w sercu zawsze czymś się wypełni. Trzecia szczelina. Twoje myśli. Szatan to manipulator. Zastąpi prawdę kłamstwem. Będzie chciał, abyś szedł rytmem tego świata, zamiast podążać za Bożym Słowem. Jedyna ochrona to wyposażyć się w Boże Słowo. To nasz jedyny miecz. List do Efezjan sześć trzynaście mówi: dlatego weźcie na siebie pełną zbroję Bożą, abyście w dzień zły zdołali się przeciwstawić. Nie czekaj, aż szczelina stanie się wyrwą, żeby próbować ją naprawić. Pamiętaj, diabeł będzie cię kusił, ale ty możesz zdecydować, żeby nie dać mu żadnej okazji. Zachęcam cię, abyś obejrzał to dwa lub trzy razy. Po trzecim razie napisz komentarz: kocham Jezusa, a szatan zostanie zawstydzony i ucieknie. Jeśli dzisiejsze przesłanie coś ci pokazało, podziel się nim z osobą, którą Bóg kładzie ci na sercu jako pierwszą. Skoro dotarłeś aż tutaj, wierzę, że naprawdę kochasz Boga. Serdecznie zapraszam cię do naszej grupy studiowania Bożego Słowa. Każdego wieczoru modlimy się razem, wspieramy się i czuwamy w oczekiwaniu na powrót Pana Jezusa. Możesz wejść przez link w moim profilu lub napisać do mnie na podany numer. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Dobranoc.